Cześć, siemanko, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, mamy dzisiaj piątek i ja dzisiaj znowu wyjeżdżam do domu rodzinnego. No ogólnie ostatnio to w ogóle jestem na walizkach trochę tu, trochę tu. No ale cóż, idę dzisiaj na uczelnię na godzinę 8 i mam niecałą godzinę do wyjścia, a muszę się jeszcze spakować, ogarnąć mieszkanie, bo po raz kolejny wychodzę rano i już tutaj nie przyjdę. Idę prosto z uczelni na dworzec, więc dopijam kawę i biorę się za pakowanie, a Was zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Zaczynajmy. Dzisiaj zabieram ze sobą tylko plecak, bo walizkę zostawiłem z ciuchami w domu rodzinnym, no bo stwierdziłem, skoro przyjechałem na dosyć krótki okres czasu, bo dosłownie 4 dni, to bez sensu, żebym ja znowu zabierał walizkę do Warszawy, więc spakowałem po prostu kilka ciuchów, żeby mieć w czym iść na uczelnię, a resztę zostawiłem w domu, więc o tyle dobrze, że właśnie mam dzisiaj tylko plecak, więc mogę go sobie na spokojnie zabrać na uczelnię, no bo jednak jechać z walizką na uczelnię trochę średnio, ale z racji, że jest tylko plecak, więc to po prostu już nie zamierzam przyjeżdżać do mieszkania po uczelni. Mam tylko do spakowania dosłownie kilka ubrań, no i elektronikę, także myślę, że też szybko sobie z tym poradzę. Nie wiem jak wy, ale jestem tym typem osoby, która ma w telefonie listę rzeczy, które musi zabrać. Są to takie rzeczy, które po prostu biorę na każdy wyjazd, czy to idę do domu rodzinnego, czy właśnie na jakiekolwiek wakacje. Po prostu te rzeczy zawsze biorę i mam je na liście. Wtedy się po prostu czuję pewniej, że na pewno wszystko mam, że niczego nie zapomniałem. Powiem wam, że jest <laughs> trochę lipa. Nie wiem, dlaczego ja się nie mogę spakować. Przecież jak tu wracałem, miałem identyczną ilość ciuchów. To znaczy dołożyłem sobie teraz skarpetki i bieliznę, bo jadę na trochę dłuższy okres czasu i po prostu to, co mam w domu, może mi nie starczyć. Natomiast, no, zobaczcie. Nie mogę się dopiąć. Nie wiem, jakoś to może chyba, kurde, trochę bardziej poupychać, jakoś to lepiej poukładać, ale nie mam już zbytnio <laughs> czasu, bo jest 7:20. No za 40 minut zaczynam zajęcia, a tu jeszcze nie mam włosów zrobionych, mieszkania ogarniętego, także chyba się trochę spóźnię. Mam nadzieję, że moja wykładowczyni się na mnie nie obrazi. Udało się, nie pytajcie jak, <laughs> powiem tylko tyle, że jeżeli ten plecak dzisiaj wytrzyma, to będzie jakiś cud. Jest tak napchany, no po prostu wszystko na styk, więc mówię, jak on wytrzyma, to będzie naprawdę cud. Biorę się teraz na szybko za ogarnianie mieszkania. Biorę się teraz za włosy i powiem wam, że ja mam straszny problem właśnie z przetłuszczającymi się włosami. Mogę głowę myć rano, wieczorem już mam włosy przetłuszczone. Nie wiem dlaczego. Słyszałem o tym, że to może przez właśnie częste mycie głowy, Że się głowy nie powinno często myć, no ale ja jednak z tymi moimi przetłuszczającymi się włosami, no to miałbym lekki problem, jak na przykład nie myłbym głowy 2 dni i na uczelnię musiałbym w takim bądź razie iść z tłustymi włosami, no na to sobie pozwolić nie mogę, dlatego zawsze jak wiem, że wychodząc z domu wrócę późno wieczorem, tak na przykład jak dzisiaj, że wychodzę przed 8 i w domu będę dopiero po 19, zawsze nakładam sobie na te włosy piankę. Wtedy te włosy jak mają nałożoną piankę, one dłużej jakby zachowują swoją świeżość, no dłużej są po prostu świeże i nie przetłuszczają mi się one tak szybko. Jak lakier nałożę, to już w ogóle na drugi dzień nie mam włosów przetłuszczonych, ale ja ostatnimi czasy staram się właśnie lakieru nie używać, dlatego dzisiaj też sobie po prostu nałożę piankę, wysuszę i wtedy te włosy na pewno będą do wieczora świeże. Oczywiście przed nałożeniem pianki sobie te włosy zawsze zwilżam wodą, żeby one były właśnie wilgotne. I po prostu nakładam sobie teraz piankę. Teraz w ogóle będę śmiesznie wyglądał. Teraz je po prostu sobie suszę. I tak się te moje włosy prezentują. Mówię, jak jeszcze miałem dłuższą górę, to używałem lakieru, ale odkąd te włosy mam ścięte na krótko, no to już tego lakieru nie używam. One po prostu po wysuszeniu i nałożeniu pianki same się tak trzymają, są tak trochę uniesione do góry, więc tego lakieru nie potrzebuję. Wyszedłem z domu już. Spóźnić się na pewno spóźnię, bo jest za 5 ósma, ale no nic nie zrobię. Moja wina, bo wstałem za późno. Budzik miałem nastawiony na 5, wstałem za 26, także no moja wina w 100%, no ale no nie mogłem po prostu z tego łóżka wstać, także wyszło jak wyszło. Na tych pierwszych zajęciach, na które już jestem właśnie spóźniony, przedstawiam w ogóle prezentację, dlatego trochę lipa, że się spóźniam, ale tam jest kilka grup z tą prezentacją, więc po prostu inna grupa zacznie przedstawiać. Chociaż też myślę, że może pani też się spóźni, bo czasami też jej się zdarzało, że nawet przyjeżdżała o 8:30. Ale powiem wam, że trochę się tą prezentacją stresuję, bo jest to moja pierwsza prezentacja, którą będę przedstawiał tak na żywo na uczelni. Przedstawiałem już kilka prezentacji na studiach, ale wszystkie je prezentowałem online. Na Teamsie, wiecie, z domu. Wtedy mnie nie było widać. Mogłem sobie te wszystkie notatki czytać i nikt się do tego nie przyczepił. No a teraz, z racji, że będą mnie wszyscy widzieć, to nie mogę sobie teraz już pozwolić na czytanie notatek, tylko muszę też coś mówić z głowy. Moi drodzy, mamy to. Oficjalnie zaczynam wakacje. Ja wam w sumie nie mówiłem, ale dzisiaj był mój ostatni dzień na uczelni. Miałem też egzamin z angielskiego, który napisałem właśnie przed chwilą. Zdać na pewno zdałem, aczkolwiek nie wiem, czy na satysfakcjonującą mnie ocenę, ale to się jeszcze okaże. Co do prezentacji, to nie przedstawialiśmy jej. Pani miała jakieś ważne spotkanie i po prostu na to już nie było czasu. Ja dałem jej swoje notatki, które miałem właśnie przygotowane, bo bez notatek to moja prezentacja No jest taka średnia, więc notatki muszą być. Także myślę, że też będzie dobrze. Z racji tego, że mam jeszcze trochę czasu do odjazdu pociągu, to idę gdzieś na obiad do jakiejś restauracji, zaszaleję, a co, w końcu zacząłem wakacje, więc mogę sobie na to pozwolić. Pojadłem, byłem w Sfinksie, bo tam ogólnie jak ktoś jest studentem, to ma fajną zniżkę, także polecam w szczególności studentom, bo można tanio, a dobrze się najeść. W ogóle jak mówię moim znajomym, że ja sobie tak chodzę tutaj w Warszawie samemu do restauracji, do kina, to mi się dziwią. Oni mówią, że niektórzy z nich mówią, że oni by tak nie mogli, czuliby się z tym dziwnie. A wy co uważacie? Lubicie chodzić właśnie tak samotnie w takie miejsca typu właśnie kino, restauracje, czy też nie? Bo ja uważam, że jest to fajna forma na spędzanie czasu samemu ze sobą. Skoczę sobie jeszcze po jakąś kawę do Starbucksa na drogę, żeby nie usnąć w pociągu. Jestem już w Częstochowie. Idę teraz na busa, którego mam za pół godziny, bo dzisiaj wyjątkowo moja mama nie mogła mnie odebrać. No ale na szczęście udało mi się tak zgrać tego busa, że na spokojnie z pociągu na niego zdążę, a niestety rzadko tak jest. Zazwyczaj te godziny mi się po prostu nie zgrywają. Dojechałem teraz spacerkiem do domu, ale powiem wam szczerze, że te busy dla takich osób jak ja, czyli takich trochę większych, wyższych, no to to jest tragedia. Jest tam tak mało miejsca, że no ja nogi musiałem mieć wyciągnięte, że tak powiem, na ten korytarz, bo no inaczej się tam nie mieściłem. Zobaczcie, kto mi przyszedł przywitać. Nikogo w domu nie było, nikogo nie zastałem. <laughs> Drzwi były zamknięte. Wszedłem piwnicą, myślałem, że nikogo nie ma, a za chwilę przylatuje moja mysia, no cio, <laughs> i wskakuje mi na łóżko. Widocznie musiała być zamknięta w domu i mnie usłyszała i do mnie przyleciała. Zrobiłem sobie kolację, kanapki z białym serem i pomidorem, do tego oczywiście lemoniada i w międzyczasie stawiam film na YouTube'a. Chcę to zrobić zawczasu, bo tak jak już wam kiedyś wspominałem, w moim domu rodzinnym jest dosyć słaby internet. I te vlogi dodają mi się bardzo, bardzo długo. Aż jestem ciekawy, ile będzie mi się ten vlog dodawał. Na ten moment <laughs> ten film mi się nie chce w ogóle przesłać. Cały czas jest przesłane 0%, już drugi raz próbuję go dodawać. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że uda mi się dodać ten film. No bo przez najbliższy czas nie będzie mnie w Warszawie. Także ten film muszę dodać tutaj w domu rodzinnym.
No jestem ciekawy, cały czas jest 0%. Trochę mnie to niepokoi, aczkolwiek będę dobrej myśli. Jest 10, zrobiłem sobie śniadanie, zjadam na szybko i jedziemy znowu do Częstochowy. Tak, ja wczoraj przyjechałem z Częstochowy, dzisiaj znowu jedziemy z rodziną, bo mój brat sobie musi kupić koszulę na zakończenie roku szkolnego i takie tam różne. Ja na początku mówiłem, że nie chce mi się jechać, w sumie nie mam potrzeby, ale dzisiaj wstałem rano i stwierdziłem, że w sumie dobra, przejadę się, co będę siedział w domu. Mam tylko nadzieję, że nie zajdzie nam zbyt długo, bo na 18 jadę na grilla. Także no, a przed tym jeszcze się wiadomo muszę ogarnąć i tak dalej, więc mam nadzieję, że koło 15-16 będziemy już w domu. A jakby ktoś był ciekawy, jak tam idzie przesyłanie filmu, no to jest 45%. No na noc komputer wyłączyłem, no ale to jest jakaś masakra. Jak teraz będę jechał, no to ten komputer zostawię już włączony, niech on się przesyła, bo no idzie to strasznie, strasznie wolno. Słuchajcie, jesteśmy w galerii. Nie minęło, ja wiem, 15-20 minut. <laughs> Weszliśmy do jednego sklepu i kupiłem sobie buty. Tak, no mówię, mnie to do żadnego sklepu, do żadnej galerii nie można zabierać, bo ja po prostu od razu sobie coś kupię. Ale bardzo fajnie kupiłem sobie buty, czarne Air Force'y. Były na promocji, chyba ponad 100 zł taniej, bo była ostatnia sztuka i akurat mój rozmiar, więc fajnie, no ale teraz sobie to zanieść do samochodu, bo mój brat też sobie kupił jeszcze jedne buty, jakieś tam inne rzeczy, także żeby nie ciążyło nam to wszystko, to lecę do samochodu, a potem jeszcze do innych sklepów i mam nadzieję, że już sobie nic więcej nie kupię. Moment, muszę znaleźć samochód. To super. Dobra, mam. Znaczy ja mówię, że ja nie kupię, ale to w sumie mama mi kupiła te buty. Mój brat też miał jeszcze jakąś tam kartę właśnie do tego sklepu, więc muszę tak, że ja praktycznie pieniędzy nie wydałem. No ale jednak fakt faktem jest taki, że miałem nic sobie nie brać, no a jednak coś wziąłem. Wszedłem jeszcze do Bershki, bo jak ostatnio tutaj byliśmy na zakupach, to mój brat kupił sobie właśnie fajny t-shirt, ten co mam na sobie. No mega mi się spodobał, nie wiem czemu ja go ostatnio nie zauważyłem, ale stwierdziłem właśnie, że jak <laughs> jesteśmy już w Częstochowie, to wejdę sobie do tej Bershki i zobaczę, czy jest. No i faktycznie jest i sobie go wezmę. Co prawda mój brat tego faktu nie jest zbytnio zadowolony, bo nie chce, żebym sobie kupował takich samych rzeczy, ale jak rok temu on sobie kupował buty, to ja nie robiłem mu pretensji, więc nie słucham jego i sobie mimo to i tak ją kupię. Mam na sobie rozmiar M i mam wrażenie, że ona właśnie jest ogólnie taka oversize'owa, ale mam ze sobą właśnie jeszcze dwa rozmiary S i L, więc przymierzę sobie jeszcze S. A na obiad kuchnia azjatycka. Na początku miałem iść do McDonalda, ale jak zobaczyłem, jakie tutaj jest dobre jedzonko, To stwierdziłem, że właśnie skorzystam z tej restauracji. Jest po 16, wróciliśmy właśnie przed chwilą do domu, byliśmy jeszcze na chwilę u babci i chciałem wam pokazać te buty, które sobie kupiłem. Takie fajne właśnie Air Force'y, czarne z białą podeszwą, z niebieskimi elementami, bardzo fajne. Właśnie chciałem sobie już od dłuższego czasu kupić czarne Air Force'y. No to nie są całe czarne, ale w większości i właśnie fajnie się one prezentują, bardzo fajnie też moja noga w nich wygląda, więc stwierdziłem, że skoro są taniej, to sobie je wziąłem. Do tego sobie dokupiłem jeszcze czarne skarpetki. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, którą wam pokazywałem w Bershce, to wziąłem sobie, ale wziąłem sobie S-kę, rozmiar mniejszą, bo lepiej w niej po prostu wyglądałem. Ona jest taka oversize'owa, luźna, ale po prostu nie była aż tak długa jak tamta. Muszę sobie wyczyścić buty, może one nie są jakoś zbytnio brudne, ale tutaj widać, że są strasznie ukurzone i z racji tego, no, że są to takie buty szmaciane, no to tego mokrą ścierką po prostu nie czyszczę. I właśnie jakiś czas temu znalazłem fajny sposób, pewnie nie z od pierwszego, pewnie wiele osób tak robi, ale mianowicie czyszczę te buty po prostu odkurzaczem. Naprawdę już je nieraz czyściłem i wyglądają jak nowe. No i zobaczcie, jak to wygląda, no zdecydowanie lepiej, zdecydowanie te buty są czystsze, także naprawdę świetny sposób na wyczyszczenie takich butów właśnie szmacianych. Ja zaraz wychodzę, mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, no bo nie ukrywam, że motywuje mnie to do dalszego działania. Do zobaczenia w kolejnych filmach, cześć!